Cześć, słuchaj ta. Mam wam coś do powiedzenia. Generalnie chodzi o promocję. Cześć, słuchaj ta. Mam wam coś do powiedzenia. Chodzi o promocję, chodzi o subskrypcję i te inne gówna, żebractwo. Natomiast nie chodzi tu o mój kanał, tylko o kanał kolegi, a tak dokładniej ten kanał, który teraz widzicie. Sorry, że tak trochę zamulam, ale muszę tutaj pozmieniać na Twitchu jeszcze te gówna. Te, te nazwy, nie? Bo ja wiem, że ten filmik, który teraz dzisiaj robię, to będzie to pomocne ogólnie, nie? Także robię to dla, dla ciebie, dla ciebie to robię, gościu, który to teraz oglądasz. No tak, mamy tego, tego kanała, nie? O, to tak wygląda, kurde. Tak to wygląda. Generalnie jest to kanał. Ja tu mam ściągę, żeby wam wszystko powiedzieć, nie? <clears throat> Sposób wytwarzania stali. Jakie parametry wyróżniają stal na pręty do gryfów? Naprężenia, plastyczność, granice plastyczności. Jakie są zalety i wady łożysk zastosowanych do gryfów? Jakie radełko, wysokość, rodzaj, co wpływa na sztywność, odkształcenia. Chema mnie interesuje, cytując klasyka, czyli rodzaje powłok, chrom, ocynk, czym się to różni, do czego, po co, jak, gdzie, jaki wpływ na, jaki wpływ ma jeden milimetr grubości w stosunku do wygięcia gryfu, czy gryf może być ciężki, przepraszam, czy gryf może być cienki, ale za to z kosmicznych stopów stali będzie super sztywny. <clears throat> Bo to też nie jest takie oczywiste, nie? Nie każdy wie o tym. Nawet taki, co siedzi trochę w sporcie. Czy jeśli gryf jest z Chin, to czy z plasteliny, czy ze stali? Czy jeśli Chińczyk robi progryf, to czy gryf, który wyjdzie z tej samej fabryki, ale z innych tam, z innymi logo, to to samo? Czy może to zależy od tego, co każe Chińczyk wyprodukować? To wyprodukuje wszystko danymi technicznymi, które mu podasz, czy jednak bla, bla, bla. No pierdziel, dobra. To, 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 to chciałem tak zacząć, nie? <clears throat> Więc mamy tu kanał takiego kolegi. To, ten kolega to jest po prostu... No to jest jeden z takich gości, co jak powiedzmy idziecie do mechanika, mechanik rozkłada ręce, nie? Mówi, ja tam nie wiem, o co tu chodzi, to nie wiem co to, panie, kurwa, bierz mi stąd. No później idziecie do takiego czarodzieja pana Zbyszka i on to w swoim garażu tam na osiedlu wam to reperuje, kurde, w pół sekundy, nie? O, to, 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 to taki, taki jest właśnie ten gościu.
Kubę może znacie z takich właśnie Mateusz Kowalczyk, a nie wiem, to Kuba chyba coś tam miał, no to nieważne, nie? <clears throat> Tego chłopa znacie z różnych takich tam tematycznych grup, nie? Na Facebookach. O siłowni, nie? Trójbój, siłownia, jakieś sprzęty, coś tam. No jeśli ktoś się spyta o jakiś gryf, on od razu odpisuje, od razu podpowie wszystko co jak, dlaczego brać jakiś tam typu olimpijski, a nie taki z Decathlona, nie? A może na odwrót podpowie, bo różnie jest, nie? Tylko że on to robi za darmo, bo jest, kurde, chłop ma tak pojebaną wiedzę w świecie tego YouTube'a sportowego. To nie tam jakieś te, te, te K F D oglądacie, S F D, tych kurwa Patryków Barańskich i innych czarodziejów takich, nie? To to w ogóle to jest w ogóle kurwa inny temat, nie? To tak uczeń i mistrz, nie? To ten chłop jest mistrzem po prostu, jest mistrzem w tych dziedzinach. No zobaczcie, tu jakieś, tu jakieś to naprężenia, kurde, P S I, coś tam, procenty, no. No widzicie sami, o co tu chodzi, nie? Także polecam tego gościa, bo jeśli czegoś, kurde, nie wiesz, to w tych filmach masz po prostu takie informacje profesjonalne, wszystko, wszystko tu masz, nie? Co chcesz, to masz. No i generalnie polecam też go subskrybować, jeśli już, już cię interesuje ten, te, te, ten fach siłowniany, nie? Bo jeśli jesteś tutaj i nie wiem, lubisz patrzeć, jak gotuję pizzkę albo tam się wydurniam, no to, no to nie jesteś raczej osobą, która lubi trenować i to się raczej nie będzie obchodzić. Ale bardzo proszę, zasubskrybujcie ten kanał. Nie musicie lajków dawać ani nic. <clears throat> Ale no, jeśli macie kogoś, kto tam trenuje na siłowni, mówi wam, a słuchaj, kurde, słuchaj, no taki super gryf se kupuję. No kurwa, jak, jak na olimpiadzie normalnie. We Francji takie będą mieli, nie? Tam za, za, za tysiąc złotych, nie? Tam od, od ten, od Chińczyka, nie? Czy coś powie, nie? No od razu mówcie mu, dobra, dobra, chłopie, chłopie, opanuj się, słuchaj. Zanim coś kupisz, to wejdź tu na kanał tego osobnika, link w opisie i zobacz, co on by sądził na ten temat, nie? Bo naprawdę dużo rzeczy jest takich, że człowiek coś tam opinii zasięgnie gdzieś, sponsorowanych, bo wiecie jak te YouTube, nie? Te kurwa z kamery, te, te żebraki gdzieś tam dostaną parę złotych za to, że powiedzą, aj jaki ten gryf jest zajebisty, jakieś te, jakieś tam były takie Akso, nie? Taka moda była, że kupowali. Ten Grzegorz Wałga te Akso pokazywał tego, tamto, ten. Zajebiste, kurwa, wszystko zajebiste, co tam kurde by nie było, nie? Jaki gryf, gryf typu Cinquen, Quayon, Hayo, Horayo, nie? Zajebisty, wszystko gra, no nie, nie do zniszczenia, testy jakieś, zrzucanie, kurde, z widlaka na, na kamienia, nie? I takie tam. No ale to wszystko jest sponsorowane, wiadomo.
Nie ma co palić głupa. A tutaj macie chłopa, co poświęca swój czas, niesamowitą wiedzę, wiedzę typu inżynierską, nie? Bo to już kurwa jest inżyniera, inżynieria po prostu. On to poświęca dla was, żebyście po prostu zasięgnęli fajnych opinii. No, zobaczcie na przykład takie tam, jakie tytuły są, nie? Ka- każdy sprzęt to jest tak jakoś, kurde, profesjonalnie nazwany, powiedziane, co jest, o, zobacz, na przykład H M S gryf. Kupicie jakiś gryf i to nie jest to, że kupicie i że zawsze taki fajny z fabryki wyjdzie. Banan fabryczny, widzisz. To jest coś w stylu, jak powiedzmy macie kolegę takiego, co lubi samochody, nie? No i jest kolekcjonerem samochodów na przykład i mówi: słuchaj, kurde, ale mi się klasyk trafił. Kupiłem go z roku tego i tego, numer seryjny taki, taki. A ty myślisz, kurwa panie, to, to, to zwykły ten jest. Żaden klasyk to nie jest. Klasyk to jest numer seryjny dwa pięć trzy końcówka, bo wtedy mój szwagier robił w fabryce w U S A, w Fordzie i tamtego. I, i akurat był miesiąc, co była taka zmiana farby, to ta farba jest taka zajebista, że ona trzyma tam, kurwa, i nie rdzewieje, nie? A te części, co wkładali, to mieli takie, takie, kurde, pan Zdzisiu na zmianie był taki. I on to był taki profesjonalista, że on to je montował tak, że nigdy nie, się nie rozpadło, nie? No, tego typu, nie? On też właśnie o tych, kurde, fabrykach wie, jak to tam, gdzie to, z jakich Chin wychodzi, z jakiej fabryki, po co, jak, gdzie, jakie firmy tam współdziałają, co jest z czym. No, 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 także co ja się tu będę wychwalał, nie? Że kurde, ja coś chcę powiedzieć, a tu kurwa ja nawet nie wiem co powiedzieć, no po prostu zobaczcie, nie? Uchwyty ergo jakieś tam, tego kurde, jakieś trzy D drukowane, czy tam z żywicy odlepiane, nie? No takie różne fajne fajności. Także mówię, jak was, jak was chemia interesuje, o tu jakiś D I Y, nie, tam se, se produkuje, no. Zobacz ta, no to próbka taka, co on tu mówi. A, gówno słychać tu. No widzicie, no granica plastyczności, granica zrywalności, nie, wytrzymałości albo zrywalności, nie wiem. No, no takie rzeczy, no, no zobaczcie, no. No chłop sam robi takie wykresy, jak to byście gdzieś tam byli w tym, w jakimś centrum spawalnictwa czy coś. No, także obczaj ta, ten, ten kanał, jak może ta, myślę, że komuś się przyda, jeśli byłeś tu i ci się przydał ten, ten materiał, ten kanał tego kolegi, no będę bardzo zadowolony. Nie oczekuję żadnych subskrypcji, pieniędzy, ani nic za to. Po prostu jeśli komuś się to przyda, ktoś zaoszczędzi kasę na sprzęcie, bo wiecie, no kupić gry powiedzmy za dwa tysiące może każdy, ale jak się okaże, że na przykład traficie na taką sztukę za pięćset złotych, jak ktoś sprzedaje akurat, A wy znacie jakiś model, no to <laughs> możecie ładnie na tym, no nie zarobić, ale no, zaoszczędzić po prostu, nie? Zaoszczędzić. Zaoszczędzić pieniądze, nerwy, wymianę tego i tak dalej, nie? Myślę, że pomogłem. Kiedyś dałem taki filmik, jak, jak, jak tego ławkę pokazywałem. Ławka Ferros kontra ławka jakaś inna. No to normalnie powiedziałem, że tam jakie spawy są, jakie to, co ja bym zmienił. I widziałem, że coś to pomogło, bo nawet jak jedna osoba przyszła do mnie do domu kupić sprzęt ode mnie, no to też właśnie mm, chłop mówił, że oglądał filmik i dzięki temu to nawet było pomocne, nie? Czyli jak ktoś oglądnie Mateusza, no to słuchaj, ta tyle kurde zaoszczędzi kasy, że ho ho. No, tylko mówię od razu, nie truć mu dupy, nie truć mu dupy za bardzo, że tam, no kolego, co, co tam polecasz ten? Przejrzyj tam najpierw te filmy, co pokazuję. A jak już mu trujecie dupy, to daj tam mu chociaż, kurde, jakiegoś, nie wiem, lajka tam, suba, coś, nie wiem. Na piwo mu daj ta, czy coś, nie? No to chłop, kurwa, taką wiedzę ma, się poświęca, a tu... No, no co z tego ma, nie? No, także dzisiaj bez żebractwa, a kolegę tu polecam. Pozdrawiam serdecznie, na razie, nara, elo, cześć, pa. A, i polecam jeszcze kole z Biedry. Yy, Geronimo Martins, jeśli yy, ten, jesteście fajni, to dajcie mi tu, kurwa, karnet na kole z Biedry czy coś. Bardzo dobra kola, najlepsza. Yy, za granicą ją piję też. Wszędzie.